Hej moi drodzy, witam się z wami bardzo serdecznie w środę po południu. Akurat jestem świeżo po pracy. No i co? Pojechałem szybko kupić jakieś zdrapeczki, jak widzicie. I nagrywam. pięćdziesiąt pięć złotych, kolejna inwestycja w odcinek. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że coś uda nam się wydrapać, chociażby w tej wielkiej zdrapce, że w końcu się jakoś nam miło zrekompensuje. Zobaczymy. Mimo wszystko na samym wstępie bardzo Was proszę o niepomijanie reklam, bo no mam ogromne tyły finansowe przez te zdrapki. Sami widzicie, co się dzieje. Także mówię, no parę groszy zawsze się przyda. Nie, i to są naprawdę grosze. Także będę Wam bardzo wdzięczny, moi drodzy. A ja tymczasem będę przechodził do drapania. I dzisiaj mamy zdrapeczki za pięćdziesiąt pięć złotych. Sami widzieliście jakie, także po kolei sobie zaczynamy drapać. Jak Wam minął y, dzisiejszy dzionek, dawajcie znać. A ja już drapię. pięć, cztery, dziewięć, osiem. O, jest siódemeczka, jest siódemeczka. Także jest wygrana. A jaka? dwa złote, także mamy zwrocik. No dobra, jest rozpoczęcie jakieś. <laughs> Kolejna zdrapeczka to owocowa eksplozja. Zobaczymy, jak owocówka nas y, zaskoczy. Pozytywnie czy negatywnie? Dobra. Awokado. Od razu tam drapię, nie będę przyspieszał nic. Bo to ja, ja te owocówki to tak szybciutko drapię, że wiecie. Dobra, ciabat. Coco Jumbo i do przodu lecimy. Gruszka, czy jeszcze gdzieś? Nie widzę już. Ok, lecimy dalej. Cytrynki, dobra. Cytrynek trochę jest, także drapiemy. Cyk, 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 dobra. Cytryny podrapane, lecimy dalej. Kokos. Dzisiaj mamy środę, jutro mamy czwartek, w piątek live'a robimy oczywiście. Dobra. Winogrono, lecimy dalej. Drapiemy winogrono. Czy gdzieś jeszcze pominąłem? Chyba nie. Lecimy dalej. Kolejno mamy kiwi. Ok, kiwi podrapane wszystkie? Chyba wszystkie. Dobra, idziemy dalej. Arbuz. Także drapiemy. Drapiemy arbuza. Dobra, idziemy dalej. Truskaweczki. Dobra. Truskaweczki podrapane. Idziemy dalej. Kolejno mamy banany. Dobra, banany podrapane. Wszystkie, wszystkie. Jabłuszko. Drapiemy.
Ok, jabłuszko podrapane. Dalej mamy figę. Dobra. I figa podrapana. Idziemy dalej. Kolejno mamy karambo, czyli karambola. O, jeszcze tutaj. Dobra, i wszystko. No i przedostatni nasz owoc to melon. O, melona trochę jest, ale jeszcze linia żadna nam się nie utworzyła. Tak jest. Dobra. I melony podrapane. No i ostatni owoc to ananas. I czy ananas nam coś da? Chyba nic. Figę nam da. <laughs> Sprawdźmy tylko literki kontrolne. Zgadza się wszystko. No niestety, także owocówka bez wygranej. Lecimy dalej. Zdrapeczka dolar z numerem, jak widzicie, pierwszym. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak nas zaskoczy dolarek. A nasze wygrywające liczby to czternaście, dwa, osiem oraz jedenaście. Ok, no to drapiemy. A tu mamy siódemeczkę, trzydzieści jeden. O, moi drodzy! Zdrapeczka z numerem pierwszym i jest worek. Super. No to ekstra. Idziemy dalej. piętnaście obok. Szósteczka nie ma. trzydzieści trzy nie ma. osiemnaście nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. Co tu mamy? O, moi drodzy, kolejna wygrana. Ale super, czadzior. Zobaczcie, już jest druga wygrana. I tu mamy trzynaście, czyli obok. No dobra, to sprawdzamy. Pod workiem jest pięć złotych, a pod dwójeczką jest też pięć złotych, także mamy dychę w zdrapeczce dolar. No proszę, wszystko się zgadza. Dychę można mieć, także bardzo proszę. Ciut więcej niż wzrot, wzwr, jest, zwrot. <laughs> Nie mogłem się wysłowić. Kolejna zdrapeczka moje siedem siedem. Zaczynamy, drapiemy. Nasze wygrywające liczby to trzydzieści pięć, dziewiętnaście, dwanaście i, i trójeczka. Ok, no to co? Szukamy. Bonusik zdrapiemy na końcu. osiem, jeden, osiemnaście, dwadzieścia, same oboki. Yy, dziewiątka nie ma.
dwadzieścia dziewięć nie ma, jedenaście nie ma, siedemnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma i trzydzieści sześć nie ma. Ale zdrapię, żeby nikt nie pisał, że nie zdrapuję dokładnie. No i jeszcze pole bonusowe, a w polu bonusowym mamy garnek. No niestety. Także nie ma. Lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka, przedostatnia, przed tą wielką zdrapką siedem siedem siedem, pół miliona w diamentach. Trzymajcie kciuki, bardzo was o to proszę. Wydrapmy w końcu coś fajnego. Naprawdę. Bo te tyły są naprawdę ogromne. trzydzieści dwa, szesnaście, piętnaście, dwadzieścia trzy i czterdzieści. Bardzo proszę, zaczynamy. Drapiemy. dwadzieścia osiem, czternaście, trzydzieści trzy, niestety nie mamy. dwanaście też nie mamy. osiemnaście też nie mamy. Czekajcie, odsłonię wam troszeczkę bardziej. O. Ok. trzydzieści cztery nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. Szósteczka nie ma. trzynaście nie ma. I siedemnaście nie ma. Idziemy dalej. Kolejno mamy siódemeczkę nie ma. dwadzieścia pięć nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma. trzydzieści nie ma. trzydzieści osiem nie ma. Same nie ma. Jakieś nieme te zdrapki. trzy, dziewiętnaście, dziewięć, trzydzieści jeden obok, no i ostatnia to dwadzieścia sześć. No także wychodzi na to, że pusto. Tak jest. Wszystko się zgadza, różne literki kontrolne. No dobrze, moi drodzy, także ostatnia szansa w wielkiej zdrapce. W wielkiej zdrapce największe nadzieje. Także, no co, drapiemy, no. Już się nie mogę doczekać, żeby ją zdrapać. I mam nadzieję, że w końcu jakoś miło nas zaskoczy ta zdrapka, bo naprawdę. Jest, moi drodzy, jest siódemka, jest siódemka. Zobaczcie. Jest siódemeczka, moi drodzy, ale siódemeczkę zdrapiemy na końcu. Mamy jeszcze grę drugą i, i grę trzecią. Także na pewno jest zwrot. Ło, trochę ciśnienie zeszło, bo to wiecie jak to jest. Zawsze to jest ogromne ryzyko wziąć taką drogą zdrapkę, no ale jest ryzyko, jest zabawa.
W większości jest się na dole. <laughs> Sami widzicie, jak drapie tyle tych zdrapek. Jak to wszystko wychodzi. No dobra, trzydzieści siedem nie ma. Czwóreczka obok. dziewiętnaście nie ma. trzydzieści osiem nie ma. czterdzieści sześć nie ma. trzydzieści cztery nie ma. trzydzieści trzy nie ma. jedenaście nie ma. Nie wierzę. Kolejna wygrana, moi drodzy. trzydzieści sześć. O kurde. O kurde, to, moi drodzy, chyba tu będzie naprawdę fajnie. To będzie plus. No mamy plus, na pewno. Ale super. Środowe popołudnie nie jest takie złe, widzicie? Super, także trzydzieści sześć jest druga wygrana w wielkiej zdrapce ekstra. Jeszcze pole bonusowe. A tu mamy sto, a tu mamy dwieście. Ok. I gr-, idziemy dalej. Gra trzecia. I drapiemy. dwadzieścia jeden i czterdzieści. No to co? Lecimy. czterdzieści jeden, dwadzieścia, trójeczka, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, piętnaście, trzydzieści osiem nie ma, czterdzieści dwa nie ma, siedemnaście nie ma, czterdzieści trzy nie mamy, czterdzieści dziewięć nie mamy i, i dwadzieścia trzy też nie mamy. Sprawdźmy jeszcze pole bonusowe. A tu jest czterysta i sześćdziesiąt. No dobra. To co? Sprawdzamy. Pod siódemką mamy, moi drodzy, trzydzieści złotych. I pod trzydzieści sześć mamy, tak, trzydzieści sześć mamy też trzydzieści złotych. Także mamy sześćdziesiąt złotych w wielkiej zdrapce. Także mamy plusa, moi drodzy, dzisiaj. No, warto było zaryzykować, jak widzicie. Jak widzicie, warto było zaryzykować. Wielka zdrapka przyniosła nam wygraną, może nie wielką, ale nadrobiła straty troszeczkę z poprzedniego odcinka. Yy, także mamy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, yy, przepraszam, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa złote. A inwestycja w odcinek to była pięćdziesiąt pięć. Także cosik wpadło. Nie żeby powiedzieć, że super wygrana, no bo to nie jest jednak szczyt marzeń. <laughs> I patrząc na te wszystkie minusy, to i tak jest mało wiele ok. No także widzicie, odcinek na plus, cieszę się bardzo. Proszę o zostawienie łapeczki w górze takiej pozytywnej, że się cieszycie razem ze mną. A ja, moi drodzy, będę się z wami żegnał. Widzimy się w kolejnych zdrapkowych odcinkach.
Przypominam o piątkowym live'ie, najprawdopodobniej o godzinie dziewiętnastej. Także do zobaczenia. Porobimy sobie jakieś fajne konkursy za wpłaty, bo mówię, wiele osób wpłaca, także będą też fajne nagrody. Dobrze, moi drodzy, żegnam się z wami, trzymajcie się cieplutko, życzę wam w sumie miłego popołudnia, wieczoru, w środę, chyba że oglądasz mnie w czwartek, no to miłego dnia w czwartek. <laughs> Żegnam się, hej, cześć, pa, pa.